Rodzicielstwo to dla mnie wielka radość i wdzięczność. Od początku miałam poczucie, że rodzicielstwo, że dziecko jest darem, że jest nam dane na chwilę, na krótki stosunkowo czas. Pamiętam tę eksplozję miłości, kiedy rodziły się moje dzieci. Wpatrywałam się w każde z nich i doświadczałam miłości, której do tej pory nie znałam. Rodzicielstwo jest dla mnie przede wszystkim relacją. Jest uważnym, pełnym szacunku towarzyszeniem.
Rodzicielstwo to odpowiedzialność, radość, bliskość, bezinteresowność. To inna perspektywa bycia i dawania. Moje rodzicielstwo nigdy się nie skończy. Czas, w którym uczysz się prawdziwie być na dalszym planie, być dla siebie mniej ważnym, ale równocześnie być kimś bardzo ważnym dla kogoś. Czas, który gdy już się rozpocznie, to nie ma terminu ważności. Kocham moje dzieci. Chciałabym dać im pewność, że zawsze mogą na mnie liczyć, że z każdej sytuacji razem damy radę wyjść.
To duża odpowiedzialność, ciężka praca, może nawet najcięższa z tych, które dotychczas wykonywałam. Co ciekawe, to najlepsza praca, jaką w życiu miałam. Nie zamieniłabym jej na żadną inną.
Kiedy sam byłem dzieckiem, bardzo pragnąłem, by rodzice mnie kochali i akceptowali. Dlatego starałem się być grzecznym i spełniać ich oczekiwania. Kiedy urodziły się moje dzieci, na początku panicznie bałem się je pokochać. Czułem lęk, że jak się kogoś kocha tak bardzo, to będzie bolało i że moja miłość będzie oczekiwaniami. Kiedy oswoiłem już swój strach i pozwoliłem sobie na nią, odkryłem całą gamę barw, jakie ma bycie rodzicem. Jak pięknie jest kochać dzieci za to, że są, w pełnej akceptacji i szacunku dla nich, dla ich indywidualności.
Rodzicielstwo to odpowiedzialność, to, to dzielenie się zasobem doświadczeń, które się w nas ukształtowały. Tak naprawdę to my szkicujemy zarys zachowań dzieci, ale to one same dobierają barwy i mieszają i ubarwiają swoje życie tak po swojemu.